Pięknie, pięknie. Pamiętajmy, żeby wyhamować, tak. I wrócić przodem. Tyłem trudno, tyłem trudno, tak. Uwaga, uwaga, tyłem trudno, pięknie. Pierwsza drużyna zdejmuje szorty. Druga drużyna podnosi się, tak, dobiega, dobiega. Teraz będą ubrane, ubrane narty wieloosobowe. Dopingujemy, dopingujemy. Pięknie, pięknie. Można się i kroku marszowego nauczyć. Wszystkim to jednakowo. Pięknie, pięknie. Dopingujemy. Brawa, krzyki, gwizdy, piski.
Dobra, wyskakujemy.
Brawo. Jedna drużyna skończyła, zaczyna skrzynki. Super dziewczyny. Pięknie. Dopingujemy, dopingujemy.
Raz, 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 raz,
Dopingujemy, dopingujemy. W tej chwili praktycznie drużyny wyrównały się. Okazuje się, że mała strata w jednej dyscyplinie nie stanowi o tym, jaki będzie efekt końcowy. Pięknie. Patrzcie, jak te dziewczyny to robią sprawnie. Super. Bardzo dobrze. Na pewno nie miały z piwem w życiu do czynienia, a po skrzynkach od piwa poruszają się super. Już jest blisko mety i to jest ostatnia część konkurencji toru przeszkód, a więc słuchajcie Państwo, dopingujmy, dopingujmy, oni dobiegają do mety. Dobiegają do mety. Brawa dla jednej i drugiej drużyny. Pięknie! Uwaga!
Uwaga, start! Ruszyli szorty, ruszyli z szortami. Uwaga, posuwamy się bezpiecznie, powolutku, ale jednocześnie w tempie. Różne są metody, żeby w tych spodniach przebiec. Można w powietrzu lecieć, ale również można w skokach kangurzych. Pierwsza część zakończona. Teraz trzeba pozbyć się, z elegancją ściągnąć te portasy. Drużyny przygotowują się do założenia nart. Przypominam, że to są drużyny Super Cliff i M siedem. Pamiętajmy, że idziemy wszyscy lewą i prawą nogą. Ale jest to całkowicie przyjemne, kiedy już wpadamy w rytm. Pierwszy niech narzuca ładne tempo i będzie wszystko dobrze. No pięknie, pięknie. Super. Przechodzimy do skrzynek. To nic, że mała przewrotka. To nic, to jest tylko dobra zabawa. Starajmy się współpracować. Jeden kieruje, jeden kieruje, a wszystko będzie dobrze. Pięknie, dotarliście do końca teraz skrzynki. Dopingujemy jedną i drugą drużynę. Myślę, że każda drużyna ma wśród widzów swoich bliskich, swoich znajomych, którzy dopingują. Ale to wcale nie muszą być bliscy znajomi. Wszyscy dopingujemy na dobrą zabawę.
Gotowi? Przemek, uwaga! Start! No widzę, że Amazonki i Pimpy obrały ten sam sposób, tą samą metodę, ale kto będzie szybszy? Pięknie, brawo! Każdy przyjął inną metodę pozbywania się tych spodni. Każda metoda jest dobra, jeśli jest skuteczna. A teraz cztery osoby przygotowujemy się do nart. Amazonki gotowe, pimpy gotowe i równocześnie ruszają. Dopingujemy. Idą łeb w łeb. Brawo! Pimpy na miejscu. Amazonki na miejscu. A teraz skrzynki. Takie niby są zwykłe skrzynki, a jednak można się wspólnie fajnie bawić. Nadal idą łeb w łeb. Popatrzcie na Amazonki, popatrzcie na pimpy. Łeb w łeb, skrzynka w skrzynkę. Dopingujmy, słuchajcie, tutaj rozgrywka będzie bardzo, bardzo ciekawa. Coraz bliżej, coraz bliżej. Uwaga, łeb w łeb, skrzynka w skrzynkę. Jak przystało na Amazonki i pimpy, pierś w pierś. Dopingujemy, dopingujemy. Tutaj praktycznie ułamki sekund będą decydowały. Ułamki sekund, dopingujemy, pięknie. Rywalizacja wspaniała, wspaniała, wspaniała. Brawo. Tak. Zorro, dopingujemy Zorro. Pięknie, pięknie. Jak w serialu, jak w serialu. Pięknie. Wspaniale. Co Zorro, to Zorro.
Pięknie, wsiedli na konia, nie, co ja mówię na konia. Zorro na nartach. Tego w serialu nie było, ale cóż, życie jest ciekawsze niż serial. Dopingujemy ostatnią drużynę. Oni nie mają konkurencji, a więc walczą samodzielnie. Z czasem, ze słabościami. Brawo, są przy skrzynkach. Pięknie, pięknie. Więc tak jak Zorro wsiadał z konia na konia, tak oni ze skrzynki na skrzynkę. Pamiętacie Państwo, jak był Zorro, to również był sierżant Garcia, prawda? Który po prostu miał kłopoty, żeby poradzić sobie z Zorro. Często ten jego brzuch był traktowany tą szpadą Zorro ku uciesze widzów, bo Zorro jako ta pozytywna postać zawsze służył tym biedniejszym i pokrzywdzonym. Dopingujmy drużynę Zorro. Ostatnie biegi są na miejscu, gratulujemy.